Siemaneczko, siemaneczko, witam w jedynce z tej. Kontynuujemy przygodę bez jego.
To nie było zbyt mądre.
Dobra. Co my tu mamy? Przepis Radiego.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Krawca znaleziłem. Też. Dobra.
Mam już dość.
Czekaj.
To
Tak długo jak mnie...
Dobra.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Właśnie.
Od co?
Były czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
To się już więcej nie w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Nie był problem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze. To się już więcej nie
Dlaczego zawsze tak się dzieje? Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To już się więcej nie powtórzy.
Czekaj, lepiej się... To się już więcej nie powtórzy.
Nie chciałbym być teraz
Pójdę do Mordraga.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O! Tu.
Jesteś tu nowy, a nowi zawsze pakują się w kłopoty. Możesz sobie zaoszczędzić nieprzyjemności, ofiarując mi drobny datek. Marne 10 bryłek rudy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Toż to grosze.
Masz tu 10 bryłek, ale pomożesz.
Możesz na mnie liczyć. Znajdziesz mnie pomiędzy targowiskiem a południową bramą.
Jeśli myślisz, tej paplaniny.
Resztę obozu obstawiają Fletcher i
Bloodwyn.
Wszystkie takie sprawy załatwiano inaczej.
Może?
Ludzie zawsze gadają.
Nie było.
Przepuść zawsze to samo.
Hej, nowa twarz!
W tej historii jednak ziarno.
Jestem Mordrag. Zapamiętaj wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Wybierz co.
Skończ tę paplaninę, co?
Lepiej się w nic nie pakować.
Pewnie masz rację.
Dobra, pójdę jeszcze do Torusa. Na chwilę.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Tuptamy, tuptamy, tuptamy.
Pewnie masz rację.
Mam już dość tej paplaniny.
Tylko za...
Jeśli myślisz, że...
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza. I to właśnie on podda cię próbie. Odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Opiekuna.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrag i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrag ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić.
Dlaczego?
Bo jest pod opieką magów.
Widzę, że masz trochę problemów z magami.
Tak. I to problemów, które niełatwo rozwiązać. Kilka lat temu jeden z cieni próbował zasztyletować we śnie arcymistrza magów ognia. Faceta znaleziono potem w zewnętrznym pierścieniu. Jeśli chodzi o ścisłość, rozsmarowanego po całym zewnętrznym pierścieniu.
Nieźle.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Bo służy im za posłańca. Nasi magowie utrzymują kontakty z czarodziejami z nowego obozu. Często wymieniają informacje za pośrednictwem gońców. Podejrzewam, że nieźle się wkurzą na wieść, że coś przydarzyło się ich kurierowi.
A co ze mną? Co magowie mogą mi zrobić?
Jesteś tu nowy. Nic ci nie będzie. Ale ja odpowiadam za wszystko, co robią moi ludzie. Dlatego musisz trzymać język za zębami.
Gdzie znajdę Mordraga?
Kręci się przy południowej bramie po przeciwnej stronie zamku, tuż za wejściem. Sukinsyn boi się pojawiać bliżej centrum.
Chcesz, żebym go zabił, tak?
Chcę mieć pewność, że już nigdy więcej się tu nie pojawi. Jak to osiągniesz, to już twoja sprawa.
Zajmę się tym.
Okej, no to lecimy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To nie mój problem. Mam już dość tej paplaniny.
Mam już dość tej paplaniny.
No dobra, jesteśmy już blisko.
Nie będę Skończ tę paplaninę, co?
Naprawdę jesteś kurierem magów?
A jeśli jestem?
Chciałbym porozmawiać z którymś z magów. Muszę dostać się do zamku.
Każdy kurier magów ma przy sobie magiczną pieczęć, dzięki której może wejść do zamku. Gdybyś był jednym z nas, mógłbyś taką zdobyć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi.
Jeśli myślisz, że...
Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
Opowiedz mi o nowym obozie.
Tylko tam znajdziesz prawdziwą wolność. Jak na kolonię karną oczywiście. Nie ma tam żadnych magnatów ani guru, którzy mogliby tobą pomiatać. Mamy własną kopalnię, ale nie sprzedajemy ani grama rudy temu zramolałemu królowi.
Więc do czego ją wykorzystujecie?
Nasi magowie opracowują plan ucieczki z kolonii.
Musi być jednak
Zbieranie rudy jest częścią tego planu. Gomez i jego ludzie pławią się w luksusie, a my ciężko pracujemy, żeby się stąd wydostać. Tak to wygląda.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mam już dość tej paplaniny.
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Mam już dość tej paplaniny.
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Zaprowadzę cię do Laresa, to szef naszej bandy.
Ludzie zawsze
Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą, możesz spróbować.
Jeśli myślisz, że...
Chodźmy do nowego obozu.
Dobra, chodź za mną.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No to lecimy.
Od razu wiedziałem.
Mam już dość tej paplaniny.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobrze, dobrze, chociaż mam Mordraga. Nie powinienem tutaj zginąć ani razu. <clears throat> O nie. Ścierwojady! A! No. A, ja zabiłem jednego, on zabił trzech. Nieźle! Jedna kolejna, jedna bestia mniej, czy coś takiego. Nioch, nioch, nioch. Okej. Mordrag, co ty robisz? Idź normalnie. O kurde. Idę, idę, idę. Idę, mordraczku. Dobra. Ile tam już doświadczenia? Nie. Jeszcze trochę trzeba zebrać się do piątego poziomu.
O, to jakiś gościu sobie siedzi. Talin.
Witaj.
Jestem zajęty.
Aha, jestem zajęty. No spoko. No dobra.
To się już więcej nie powtórzy.
Mam już dość.
No to jesteśmy. Za tą bramą rozciąga się nowy obóz. Porozmawiaj z Laresem, on ci pomoże.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Daj mu ten cenny pierścień. To twoja przepustka do Laresa. Trzeba mieć nie lada powód, żeby się z nim spotkać. Wiesz co? Po zastanowieniu chyba posiedzę tu parę dni. Zarobiłem już niezłą sumkę, a w starym obozie zaczyna robić się trochę za
Mam już dość tej paplaniny.
Ne.
gorąco. Jakbyś czegoś potrzebował,
Tylko zachowaj to dla siebie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Inni nie powinni wiedzieć.
znajdziesz mnie w karczmie na środku jeziora. Uważaj na siebie.
Jeśli myślisz,
Do zobaczenia.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
No dobra.
Jeśli myślisz, lepiej się do tego nie mieszać.
Ludzie zawsze gadają.
To lecimy do Laresa. Tu se zapiszę. No.
Chcesz przejść przez tę bramę?
A spróbujesz mnie powstrzymać?
Nie, ale powinieneś wiedzieć, co cię tam czeka. Nie jesteś w starym obozie ani wśród tych nawiedzonych świrów.
No i co mnie tam czeka?
Tutaj nie ma cieni ani świątynnych strażników, którzy wyciągną cię z kłopotów. W nowym obozie każdy musi radzić sobie sam. Tylko my, najemnicy, trzymamy się razem.
Czym zajmują się najemnicy?
Jesteśmy żołnierzami w służbie magów wody. Naszym celem jest wyrwanie się z tej przeklętej kolonii. Musimy ciężko pracować, bo nie chcieliśmy iść na łatwiznę jak magnaci ze starego obozu, którzy żerują na niewolniczej pracy kopaczy. I wszyscy jesteśmy posłuszni Lee. To wspaniały człowiek. Tylko dzięki niemu ten cholerny obóz jeszcze się nie rozpadł.
Co robią magowie?
Badają magiczne właściwości wydobywanej przez krety rudy. O ile się orientuję, zamierzają wysadzić w powietrze cały ten piekielny kopiec i zniszczyć barierę.
To chyba niebezpieczne.
Magowie twierdzą, że nie mamy się czego obawiać.
Macie tutaj wielką hałdę rudy?
Aha, można tak powiedzieć. Za taką ilość rudy Rhobar sprzedałby własną żonę. Ale my mamy gdzieś tego starego pierdziela.
Nie.
Chcemy się stąd wydostać.
Gdzie jest ten kopiec?
Chcesz zobaczyć wielką górę rudy, co? Na środku jaskini jest dziura, tam wszystko zrzucają. Ale nie pozwolą ci się do niej zbliżyć, mówię ci. Magowie i nasi ludzie pilnują rudy dniem i nocą.
Pytałem z ciekawości.
<laughs>
A co z innymi ludźmi?
Szumowiny, bez wyjątku. Mają gdzieś ten obóz. Już wolałbym, żeby byle zbieracze ryżu pilnowali bramy.
Co słychać w obozie?
Krety nadal pracują. Kiedy uzbierają dość rudy, wysadzimy ją w powietrze. Uważaj na siebie.
Niezły plan.
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Jasne, spraw, żeby ta bestia przestała podżerać moją tamę.
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora. Nikt tam nigdy nie zagląda. Założę się, że tam ma swoje leże.
Czy to ty zbudowałeś tę tamę?
Tak, zbudowałem ją dawno temu, gdy nowy obóz dopiero powstawał. Oczywiście wszyscy pomagali, ale to ja nadzorowałem budowę.
Nieźle. No dobra, ten topielec to będzie gdzieś tam, nie?
Nie, tu go nie ma. O, to jakiś koleś siedzi.
Witaj, kowalu. Co robisz na takim odludziu?
A jak myślisz, młokosie? Kuję miecze do cholery. A na co to wygląda? Na robienie na drutach?
Nie, tak tylko pytam.
A ja tak tylko odpowiadam.
Jak się tutaj dostałeś?
Chodzi ci o kolonię? To długa i nudna historia. Zdradzę ci tylko, że byłem kiedyś królewskim płatnerzem. Niestety nie wszystkim królewskim przydupasom podobało się to, że król Rhobar darzył takimi łaskami zwykłego kowala. I wylądowałem tutaj. Lee też już tu był. Znamy się dobrze, bo nieraz wykuwałem miecze dla niego i jego ludzi. Pozwolił zaszyć mi się tutaj, żebym w spokoju robił swoje.
Czyli jesteś teraz kowalem najemników.
Raczej mniej niż więcej. Czasami coś im wykuję, a oni w zamian dostarczają mi żelazo i jedzenie. Zwyczajna wymiana. Cóż, trafił mi się wścibski typ. Mów czego chcesz i spadaj, bo piec mi stygnie.
Skoro jesteś kowalem, to pomyślałem sobie, że mógłbyś.
Nic z tego. Nie będę tracił czasu, żeby uczyć kowalstwa jakiegoś żółtodzioba.
Może jednak przemyśl to jeszcze.
Ha, aleś ty namolny. Dobrze, niech ci będzie. Nauczę cię tych kilku kowalskich sztuczek, ale pod jednym warunkiem.
Zrobię wszystko.
To nie wątpię. Gdybyś jeszcze był dziewczyną, ale wystarczy, że przyniesiesz mi mściwą stal.
A co to za mściwa stal?
To miecz. Bardzo dobry miecz. Jeżeli przyniesiesz mi jeden egzemplarz, to pokażę ci, do czego służy ten młotek i kowadło. A teraz odejdź i daj mi spokój.
Ale gdzie ja znajdę taki potężny oręż?
To już twój problem.
Kurde. O, tam jest. Tam jest ten Andrzej. Aaaa! Dawać go. O kurde. O kurde. No nie. Jeszcze jestem za słaby na tego topielca. <laughs> Aj, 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 aj. No ach, ten Gothic.
Nigdy się nie nauczą.
Dobra.
A dokąd to się wybieramy?
A gdzie mogę pójść?
Do Laresa.
Chcę porozmawiać z Laresem.
Ale Lares raczej nie będzie chciał rozmawiać z tobą.
To już mój problem.
Jak sobie chcesz.
Dokąd się wybierasz?
Chcę się zobaczyć z Laresem.
Szef jest u siebie, ale trzeba mieć niezły powód, żeby mu przeszkodzić.
Mam tu listę z zamówieniami dla starej kopalni.
Nieźle. Skąd ją wytrzasnąłeś?
Dostałem ją od Jana.
Masz tupet. Wysłali cię, żeby poddać cię próbie, tak? Założę się, że Torusa trafia teraz jasny szlak.
To Diego zlecił mi to zadanie.
Diego wypełnia tylko rozkazy Torusa.
Być jednak ziarno.
Jak go znam, pękłby ze śmiechu na wieść, że tu jesteś.
To jak? Mogę wejść czy nie?
Wchodź śmiało. Laresowi oczy wyjdą na wierzch.
<laughs>
Przysyła mnie Mordrag.
Mordrag już dawno tu nie zaglądał. Pewnie przeszedł na stronę starego obozu.
To on mnie do was przyprowadził.
Mordrag wrócił? Jakbyś go jeszcze spotkał, powiedz mu, że Lares chce się z nim widzieć.
Mordrag dał mi coś dla Laresa.
Co takiego?
Pierścień.
Założę się, że bardzo cenny. Dobra, możesz się zobaczyć z szefem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Chcę do was dołączyć.
Tak? A co takiego możesz nam zaoferować?
Mam przy sobie listę zamówień dla starej kopalni.
O, niech mnie. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi. Pokaż.
Oto ona.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Rzeczywiście. Wiesz, co z nią teraz zrobimy? Dopiszemy parę rzeczy, a ty zaniesiesz ją do starego obozu. A jak już dostarczą wszystko do kopalni, obrabujemy ich ze wszystkiego. To nie zajmie długo.
Masz tu listę. Wiesz, co masz robić.
Przysyła mnie Mordrag. Mam dla ciebie pierścień.
Cenna błyskotka.
Kiedyś takie sprawy załatwiały się inaczej.
To taki zwyczaj. Część łupu oddaje się szefowi bandy. Ale skoro powierzył ci ten pierścień, musi mieć o tobie wysokie mniemanie. Chcę, żebyś poszedł do niego i przekazał mu wiadomość ode mnie. Powiedz mu, że potrzebuję kogoś w obozie na bagnie.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Bractwo planuje coś dużego, a ja chcę wiedzieć, co się tam będzie działo.
Zawsze gada. To się chyba nigdy nie skończy.
Aha.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To nie mój problem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. To nie było zbyt mądre.
Ojej, coś mi się znowu przywiesiło.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ach, te modyfikacje.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Może. W tej historii musi być jednak ziarno.
No cóż, modyfikacje mają to do siebie w Gothicu, że czasem sprawiają problem.
To się chyba nigdy nie zmieni.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć. To się już więcej nie powtórzy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To się już więcej nie powtórzy. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To się chyba nigdy nie skończy.
A ja mam mściwą stal.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
A!
Lepiej się do tego nie mieszać.
No dobra.
To się już więcej nie powtórzy.
Może.
Mam mściwą stal.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Zawsze to samo. To się chyba nigdy nie skończy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Pewnie masz rację.
Ot co?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
A!
To nie było zbyt mądre.
No dobra, w tym momencie w takim razie zakończę odcinek, więc trzymajcie się do następnego
Mam już dość tej
Ludzie zawsze gadają.
odcinka. Siemanko!